Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie na konferencji prasowej, która spowodowana jest ostatnimi kłamstwami polityków Prawa i Sprawiedliwości dotyczącymi kwestii długości czasu pracy. O więcej szczegółów poproszę pana posła Adama Szejnfelda.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry Państwu. Można by i trzeba zacząć tę naszą konferencję dzisiaj od takich stwierdzeń. Kłamstwo, nieprawda, fałszerstwo. To jest stan, który można przypisać postawie i wypowiedziom niektórych posłów Prawa i Sprawiedliwości, którzy zarzucają nam tworzenie projektu, którego w ogóle w Sejmie nie było, nie ma i nie będzie. Chciałbym bardzo wyraźnie podkreślić, że Platforma Obywatelska jest gwarantem tego, że w Polsce był pięciodniowy tydzień pracy, jest pięciodniowy tydzień pracy i będzie pięciodniowy tydzień pracy. Kompletnie nie wiemy skąd tym razem, dlaczego i po co, to już wiemy, bo to jest metodologia Prawa i Sprawiedliwości budowania skali poparcia poprzez wywoływanie strachu u obywateli, waśni i dzielenia ludzi na tych, którzy są za czymś albo przeciwko czemuś, ale jest to bardzo nieodpowiedzialna, bardzo niedobra postawa, kiedy chce się z konkurencją polityczną wygrywać poprzez straszenie obywateli. Powtarzam jeszcze raz, nie ma projektu, nie było projektu i nie będzie projektu Platformy Obywatelskiej, który wprowadzałby coś tak absurdalnego jak pięcio-, sześciodniowy tydzień pracy. Właściwie powiem szczerze, drodzy Państwo, że na tym byśmy mogli konferencję zakończyć, bo jej głównym przekazem jest i musi być zanegowanie kłamstwa, nieprawdy, fałszerstwa Prawa i Sprawiedliwości. Natomiast wyprzedzając niektóre być może pytania, od razu powiem, że jest projekt w, w Sejmie, ale projekt propracowniczy, projekt, który wychodzi naprzeciw postulatom pracownikom, pracowników, projekt, który ma wyeliminować lukę, błąd legislacyjny w polskim kodeksie prawa, w którym to pracownicy gorzej są traktowani w sobotę niż w inne dni wolne od pracy, na przykład niedzielę czy święta. I dlatego nazywając, czy tworząc tytuł tej konferencji, mówimy sobota jak niedziela, a nie tak jak PiS mówi sobota jak poniedziałek. Chodzi o to, żeby pracownik nie był poszkodowany i pokrzywdzony i żeby był tak dobrze i równo traktowany w sobotę, jak w niedzielę, czy święta na przykład Bożego Narodzenia albo innego typu święta. Jak można wywlec z tego propracowniczego, dobrego i słusznego projektu eliminującego lukę prawną w polskim prawie zupełnie przeciwny wniosek, to ja nie wiem. Wytłumaczenie jest tylko, tak jak powiedziałem, że te wierutne kłamstwo jest uprawianiem czarnego P R-u i czarnej propagandy przez Prawo i Sprawiedliwość. Mamy nadzieję, że projekt, który jest w Sejmie, jeśli przejdzie przez procedurę, właśnie poprawi sytuację pracowników, którzy nie powinni pracować w sobotę, ale jeżeli już pracują, mają być tak samo dobrze traktowani jak w niedzielę czy w inne święta. Dziękuję bardzo.
Jesteśmy do Państwa dyspozycji, prosimy o pytania.
No,
Nie.
no tak samo dobrze, to znaczy, że jeżeli pracownik pracuje w sobotę, to dzisiaj nie może dostać wynagrodzenia, a często nie ma innej możliwości, żeby mu zapłacić. Mało tego, jeżeli miałby dostać wynagrodzenie, to to musi być wynagrodzenie nienormalne, tylko wyższe, a więc jako nadgodziny, tak jak się płaci nadgodziny podwójnie w niedzielę i święta. Dzisiaj tego nie ma, nie wiadomo dlaczego. Mało tego, niekiedy dochodzi do takich sytuacji, że pracodawca nawet nie może dać wolnego za tą pracę pracownikowi, bo na przykład jeżeli on jest na chorobowym albo ma urlop w okresie, kiedy wolno mu w ogóle dać ten wolne, czyli w okresie rozliczeniowym, to nie ma prawnej i faktycznej możliwości, żeby w ogóle mu zrekompensować te wolne. Po prostu jest sytuacja patowa, jest to rozwiązanie prawne zupełnie niedobre i szkodliwe dla pracownika. Dziękujemy bardzo.